Jak pamiętacie, pobiłem sobie telefon. Wyświetlacz tak wygląda. Kupiłem sobie wyświetlacz sam, spróbuję wymienić sam. Motorola G siedemdziesiąt dwa. Zobaczymy, czy mi się uda. Dobra, co my tu mamy? A, to chyba szkło. Dobra, tutaj zaraz zobaczymy. Jakiś serwis pack. Co tu mamy? O, Bożenko, dobra, tutaj. Co to jest? Wyświetlacz Motorola. A, no jest tu. No oni tu dali. A, to takie, żeby... I tu narzędzia wszelkie. No dobra. Zaraz zobaczymy. Widzicie? Coś takiego. Z dwieście parę złotych dobre kosztowało. Oryginał podobno. Serwis pack. Może oglądnę coś na YouTubie. Takie są narzędzia tutaj, widzicie? Ostre jakieś różne. To są śrubokręciki. Ej. No, śrubeczek. Okej. Płaski. Jakieś tutaj takie łyżki. I przystaweczka. To dokładnie tak wygląda z taśmą.
W każdym razie wyświetlacz jest do wymiany bez przedłużenia.
Dobra, przyjechałem do serwisu. Zanieść to, zobaczymy, czy się uda naprawić. Dałem telefon do serwisu, to widzieliście. Zobaczymy, tam za stówkę mają mi to naprawić, więc spoko. A póki co księgi wieczyste sobie mm, sprawdzam pewnej nieruchomości. Yy, online można, jakby ktoś się pytał. I jestem w nieulubionym centrum handlowym niestety. Bo tutaj serwis telefonów jest po prostu. Tak siedzę sobie, przed chwilą rozmawiałem z pośrednikiem, który uczestniczy w, w procedowaniu zakupu tej nieruchomości, o której wam mówiłem wczoraj w filmiku, że pani ma propozycję mm, dla nas, ale byłem sceptyczny co do tego, że pewnie zniży niewiele i że nie będę gadał o pietruszce, jak ja to powiedziałem. Okazuje się, że ta pietruszka stała się workiem <laughs> z przyczepą zboża, ale nie ze wschodu. Czyli no bardzo mocno zeszła osoba sprzedająca w dół z jakichś tam przyczyn. No i mamy dylemat z Ewą, bo Mm, działka, którą wczoraj oglądałem, to widzieliście, jaka była piękna. Mm, a ta nie jest taka piękna. Ale za to jest większa i jest czymś zabudowana. Oprócz tego jeszcze yy, pan, który nam <clears throat> jest wybrany jako yy, wykonawca naszego domu, podniósł cenę yy, już do poziomów prawie nieakceptowalnych yy, przez nas. No i się sprawa komplikuje. Komplikuje, a zarazem wyjaśnia, bo właśnie te czynniki typu działka jest ustalona, dobra jest cena ta tam w lesie, budowa domu je podrożała, tak teoretycznie na kartce, z, z tej sprzed trzech tygodni do tej wczorajszej, bo dostałem ofertę nową, wycenę nową, bo sobie w umowie, którą procedowaliśmy, zażyczyłem jakby wykonanie pewnych, pewnych takich budynków w, w pewnych normach, tak? Tych W T dwadzieścia jeden, czyli o, termoizolacji. Czyli no, wykonawca jakby to no, miał prawo podnieść tutaj cenę, bo wydawało mi się, że o tym rozmawialiśmy na tej pierwszej rozmowie, a jednak jak widzicie nie ma na papierze, to, no, to można to zmienić, chociaż papier też można zmienić. No i, i to powoduje e, taki zgrzyt nam i skłaniamy się ku temu, ku, ku tej nieruchomości, e, gdzie dostaliśmy ofertę no, dużo mniejszą niż we wrześniu ubiegłego roku, a nawet tydzień temu, a nawet dokładnie, nie wiem, w niedzielę chyba. Trudno nam jakby tutaj zrezygnować z tej, z tej, z tej decyzji, znaczy z tej nieruchomości. No, takie dylematy. Póki co księgę przeglądam, właściwie już przeglądnąłem, po kontakcie jestem z, z panią, tak znaczy już lawina ruszyła załatwiania spraw, umowy przedwstępnej i tak dalej, więc zobaczcie, jak to się zmienia, jak w kalejdoskopie. No. Także jeszcze was zaskoczymy, bo ta nieruchomość, która teraz jest na tapecie, czy na tapet, tak się mówi, No to zobaczycie, jaka to jest nieruchomość. O, ta wre chyba. piętnaście minut jeszcze pan mówi, żeby wyschło, więc idziemy sobie popatrzeć. Dobra, jak widzicie, ładnie wklejona szyba od razu ochronna, naklejona. Także przygoda skończyła się dosyć pozytywnie. Jestem w centrum Gdyni. Idę do e, Zarządu Dróg i Zieleni, żeby odwołać się od mandatu za nieopłacenie parkowania. Zapłaciłem aplikacją, jakby, ale pomimo wszystko dostałem kwitek, że nie zapłaciłem, więc idę to wyjaśnić, bo nie ma litości, sto sześćdziesiąt sześć złotych opłaty w Gdyni za, za nieopłacenie parkowania. No i tyle. Także no już nie dam sobie tutaj wcisnąć systemowych opłat. Oczywiście, żeby załatwić sprawę odwołania się od nienależnej opłaty, musiałem zapłacić za parkowanie w centrum Gdyni. Bardzo trudno miejsce, o miejsce. Jeździłem kilka razy w kółko, tracę czas. Zobaczymy, co okupant wymyśli, jaką wymówkę, że coś tam, coś tam, nie? I to ty musisz się tłumaczyć. Nie? To myślę, że gdzie indziej jest odwoływanie się od mandatu. Sobie znowu trochę czasu jeżdżąc po Gdyni. W kolejnym miejscu Tadeusza Wendy piętnaście, Gdynia. Siedziba Zarządu Dróg i Zieleni. Jeszcze mnie skierowano za budynek, wejście od piwnicy. Przypomnę, że znowu płacę za parkowanie. Żeby się odwołać od nienależnej opłaty za parkowanie, trzeba wielokrotnie zapłacić za parkowanie. To zło. Jest to zło. Tu, widzicie? Siedziby tylko sobie robią, kurde. Sytuacja wyglądała tak. O dwunastej osiem dostałem na papierku, że dwunasta osiem jechał samochód sprawdzający opłatę. No to miałem o dwunastej osiem klikniętą aplikację, że stoję i parkuję. Ale pani stwierdziła, że mm, były dwie kontrole, bo była jedenasta pięćdziesiąt trzy bodajże, a wtedy jeszcze nie miałem uruchomionej aplikacji, więc sto sześćdziesiąt, nie pamiętam tego zdarzenia, żebym stał tam dużo wcześniej i dopiero później aplikację uruchomił. Jak widzicie, bez litości płacimy sto sześćdziesiąt sześć złotych za kilka minut. System w dupę. Przepraszam. <laughs> Wkurza mnie to w ogóle, te systemowe wszystko. No dobrze. A więc widzicie, życie w mieście to jest ciągła walka z systemem. Ciągle musisz uważać, że płacisz za to, że ktoś sobie postawił znak albo zrobił sobie uchwałę. Ja tego nie rozumiem. Ziemia jest nas wszystkich, a nie urzędników, którzy kasują nas na każdym krokiem. Okupant, okupant drenuje nasze kieszenie i tyle. Szkoda gadać, trzeba się wynieść na wieś.